Okej, słuchajcie. I jeszcze raz mam Kamila. Kamil Mańturzyk, tak. Link do profilu Facebooka znajdziecie, można się z nim kontaktować, można mu głowę zawracać. Nawet jak jesteście w szpitalu, można się z nim skontaktować. No dobrze mówię, tak?
Zachęcam, tak, na Facebook mój można wejść.
Tak, więc jeśli jesteście w trudnym stanie i tak dalej, potrzebujecie kogoś stabilnego, duchowego, kto widział duchy, tak, widział demony, słyszał głosy i nie jest schizofrenikiem, tak? Jeśli potrzebujecie z kimś takim porozmawiać, można do niego, że tak powiem, się odezwać, tak?
Serdecznie zapraszam, chwała Bogu.
Dobra. I wracamy do kontynuacji tematu tak naprawdę. Ostatnia sprawa, bo to jest Biblia, już Kamil pokazuje ją w kółko ostatnio, teraz ja ją pokazuję, bo jak ja długo nie mogłem zrozumieć, czym jest na przykład chrzest, czy to jest jakiś kolejny rytuał religijny, tak? O co chodzi w tej śmierci Jezusa, co to znaczy, że ktoś za mnie umarł, tak? Jak już spotkałem tego Boga i wiedziałem, że muszę tego Jezusa przyjąć, to teraz chciałem zobaczyć, hello, no ale dobra, no umarł na tym krzyżu, ale jak za mnie umarł, jak to możliwe, nie? Miałem wtedy taką wizję, pamiętam, jechałem sobie na rowerze, słuchajcie, i w pewnym momencie miałem taką wizję, że za chwilę będzie wypadek, będzie ciężarówka i ja wpadnę pod ciężarówkę i tam zginę, nie? I za chwilę ta wizja znikła i za chwilę myślę, bo jeszcze raz się ta wizja pojawiła i miałem pełen świadomości, że pod tą ciężarówką zginął Jezus, nie? I zrozumiałem, aha, to tak znaczy, że ktoś za mnie umiera. No ja nie wiem, nie widziałem nigdy krzyża, żeby ktoś wisiał na krzyżu, tak? I tak dalej. Może jakieś zdjęcie Ormian widziałem, tak? To było zdjęcie na krzyżu Ormianie, chrześcijanie wisieli, tak?
Mhm.
Na krzyżach, tak? Ale pierwszy raz nie rozumiałem w ogóle, co znaczy krzyż. No krzyż, no jest tam jakiś krzyż, nie? No, wszędzie widać, cała Polska jest pełna krzyży, nie? Wszędzie to widać, nie? Ale co znaczy ta śmierć? Co znaczy, że on poszedł w śmierć?
Mhm.
Gdzie to ta śmierć?
Mhm.
Skąd się śmierć pojawiła? Co to jest w ogóle, nie?
Mhm. Najważniejsza rzecz.
I dlaczego ten chrzest jest taki ważny? Prawdziwy chrzest, nie ten chrzest, chrzest z wiary, tak?
Mhm.
A nie chrzest jako no, rytuał, który ma wskrzeszać wiarę, tak?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Dlaczego śmierć Jezusa była inna niż innych ukrzyżowanych? W czasach 2000 lat temu w ogóle krzyżowanie było bardzo popularną śmiercią. Wiele ludzi tak ginęło. Więc czym się różni śmierć Jezusa od innych ukrzyżowanych? Kochani, w czasach Starego Testamentu było bardzo potężne wydarzenie. Bóg żywy chciał ocalić Izraelitów z niewoli, która trwała ponad 400 lat. Wyobraźcie sobie, realnie, 400 lat ludzie byli w niewoli. Ktoś ich bił, torturował i tak dalej. I teraz Bóg przez Mojżesza obalał potęgę tyranów w sposób ponadnaturalny. I Bóg pewnego dnia powiedział: tej nocy będzie przechodził anioł śmierci.
I będzie zabijał wszystko, co pierworodne.
No.
Natomiast każda rodzina, która zabije baranka, baranek musi być bez skazy, zdrowy, piękny. Gdy zabije baranka i krwią baranka pomaluje oddrzwia i nadproża swojego domu, czyli zaznaczy dom krwią baranka, to taką rodzinę anioł śmierci ominie. Anioł nie będzie patrzył, czy w domach są dobrzy ludzie, źli ludzie, jacy ludzie, ale będzie patrzył na krew baranka. I teraz co się działo? Zaczęła się dziać ta noc i rzeczywiście anioł śmierci zaczął przechodzić. I wchodził do każdego domu, gdzie nie było krwi baranka i zabijał wszystko, co pierworodne. Natomiast gdy widział anioł krew, omijał ten dom. I teraz, czym była śmierć Jezusa inna niż innych, niż wszystkich ludzi? Biblia mówi o Jezusie, oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. Jezus jest barankiem bez skazy, czyli jedyną osobą w historii ludzkości, która nigdy nie zgrzeszyła. I tylko On, jeden i jedyny, jest godzien umrzeć za nasze grzechy. Krew Jezusa przelana na krzyżu Golgoty była święta i czysta, jako jedyna krew w historii całej ludzkości. Jedynie Jezus jest godzien umrzeć za nasze grzechy. On jest barankiem Bożym, który gładzi grzech świata. Każdy, który uwierzy w Chrystusa, zostaje obmyty Jego krwią. I teraz, gdy człowiek jest obmyty krwią Jezusa, jest człowiekiem zbawionym. Tak jak wtedy anioł śmierci omijał dom, w którym była krew baranka, tak teraz śmierć ominie każdego, kto przyjął Chrystusa do swojego serca.
Mm. Dzisiaj jeszcze pytałem, co znaczy, bo ja wiem z Biblii, że chrzest to zanurzenie się w śmierci Chrystusa, tak?
Mhm. Tak.
I wiem, że u mnie potem się ogrom wszystko zmieniło, całe życie się zmieniło tak naprawdę. To jest moment przyznania się, że Jezus jest moim Panem, tak? Bo potem potrafiłem to wypowiedzieć ustami, tak? Skąd się ten chrzest taki, co to jest? Czy to jest rytuał religijny kolejny? Jak to działa?
Główną zasadą biblijnego chrztu jest coś, co jest przeciwieństwem religijnego chrztu. Zasadą chrztu biblijnego jest to, żeby człowiek, który ma być ochrzczony, uwierzył najpierw w Jezusa Chrystusa.
Mhm. Mhm.
Jak można uwierzyć?
I to jest ta historia z Filipem, tak? Że Filip był, Filip się zapytał, co stoi na przeszkodzie, znaczy nie, ten Etiopczyk się zapytał, co stoi na przeszkodzie, żebym był ochrzczony, tak?
Na przykład. Tak. Eunuch, tak.
A Filip mu odpowiedział, Jeśli głęboko, dobrze mówię?
Nie, to chodziło o to, że jeśli wierzy, tak.
Jeśli głęboko wierzysz, tak?
Jest woda, nie ma przeszkody, żeby cię ochrzcić. Czyli kochani, pierwsza zasada chrztu biblijnego jest to, że człowiek musi uwierzyć. Czyli widzimy już wprost, że musi być w wieku świadomym. Nie ma określonego limitu wieku świadomego, bo czasami dziecko 8-10-letnie może być świadome, a czasami ktoś dużo starszy. Natomiast chrzczenie niemowlaków jednoznacznie łamie zasady świadomości. Żaden niemowlak nie ma zielonego pojęcia, kim jest Jezus i co robią w takim momencie. Więc chrzczenie niemowlaków nie jest chrztem biblijnym. Jezus, apostołowie, Jan Chrzciciel chrzcili tylko ludzi, którzy uwierzyli. I wygląda ten chrzest, że zanurza się człowieka w wodzie, co jest symbolem śmierci, a gdy się go wynurza, jest to symbol zmartwychwstania do nowego życia.
Znaczy u mnie to nie było jak symbol, u mnie to była rzeczywistość jakaś po prostu. Naprawdę po prostu... No rzeczywistość taka.
No, bo to jest ogromne wydarzenie w świecie duchowym, to nie jest obrządek, tylko to jest czyn wiary. Biblia mówi, wiara bez uczynków jest martwa. Chrzest jest jednym z czynów prawdziwej wiary. Dlaczego? Dlatego, że pokazujesz całemu światu, że Chrystus jest twoim Panem.
Czyli tak naprawdę umieramy już dla reszty świata i rodzimy się już w wieczności, tak? Dobrze mówię?
No, to jest proces taki, że narodzenie na nowo z Ducha Bożego polega na tym, że szczerze uwierzysz, że Jezus jest Panem i zaprosisz Go do serca. A chrzest jest dla ludzi zbawionych. Czyli chrzest jest już dla wierzących. Żeby być ochrzczonym, musisz najpierw wcześniej uwierzyć. Sam chrzest nie sprawi, że będziesz zbawiony.
I nie wzbudza wiary.
Tak.
Tak jak to się mówi, nie?
Tylko musisz najpierw uwierzyć i świadomie wyznać swoją wiarę przez posłuszeństwo temu, co Bóg ustanowił. Przez chrzest wodny. Najważniejszą zasadą chrztu wodnego jest posłuszeństwo. On tak powiedział, żeby tak robić i my przez wiarę i posłuszeństwo robimy to. I to jest czyn wiary. I wiara jest czynna przez takie rzeczy. Duch działa.
No i jeszcze sobie coś z Biblii przypomniałem, że oni najpierw mieli chrzest Janowy, tak? W sensie Jan ich chrzcił, ale to jeszcze nie był chrzest ten chrześcijański, w sensie nie był ten chrzest zanurzenia w śmierci Chrystusa.
Mhm. Tak. Mhm.
To było też niesamowite, słuchajcie. Podobno ci, co właśnie byli tym chrztem Janowym, musieli potem być ochrzczeni chrztem.
Drugi raz, tak.
No, a u nas, wiecie, ja wiele spotkałem ludzi, którzy, dobra, wierzę w Boga, ale przecież byłem ochrzczony w dzieciństwie, tak? I tak dalej. Chrztem już tak naprawdę, nie wiem, niemowlęcym, tak? Który nawet nie był chrztem Janowym. Chrztem Janowy był tak naprawdę też z wiary, nie?
Mhm.
A u nas to jest w ogóle jakoś tak wszystko pomieszane, nie?
Chrzest Janowy był jeszcze chrztem upamiętania i on był chrztem jeszcze przed zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa. Gdy Jezus zmartwychwstał, chrzest Janowy przestał istnieć. Już jest chrzest po prostu w Chrystusa Jezusa. Ale to był czas, gdy Jan Chrzciciel miał swoją misję i on głosił upamiętanie. I chrzest Janowy był chrztem upamiętania, natomiast w Biblii jest wyraźnie pokazane, że ci, którzy byli ochrzczeni chrztem Janowym, później po zmartwychwstaniu musieli jeszcze raz się ochrzcić w Chrystusa Jezusa.
Dobra, i jeszcze takie ważne, wiecie, bo ktoś tu może to słuchać i tak dalej i skomentuje, że jesteśmy sektą, tak? Czy jesteśmy nie wiadomo czym i tak dalej, bo ja na przykład wam powiem, ja się bardzo bałem chrztu i bałem się nie tylko ze względu na to, bo bardzo chciałem być ochrzczony, ale bałem się, że ja muszę iść do jakiegoś pastora, że muszę iść do jakiegoś kościoła, że muszę temu komuś się tłumaczyć, że ja wierzę, ja po prostu wierzę, ja chcę być ochrzczony, tylko szybko. Nie mogłem po prostu się doczekać tego, tak? I w końcu znalazłem, słuchajcie, grupę, gdzie wiedziałem, że nie trafię do żadnego kościoła, musiałem jechać 200 km w to miejsce, tak? Żeby się była zgraja chrześcijan, ja to nazywam, tak? I przyjechała w to miejsce, na internecie znalazłem, było jakieś zgrupowanie chrześcijan, wiedziałem, że tam czasem się chrzest odbywa, więc byli z różnych kościołów, z różnych miast, tak? Więc wiedziałem, dobra, tam pojadę, tam będę miał chrzest, tak? I nie trafię do żadnej organizacji, tak? Do żadnej sekty, tak? Bo ja się bałem, tak? Po tym, co doświadczyłem, tak? Tak naprawdę, jako tutaj, po tym wszystkim, co mnie otaczało od dzieciństwa, tak? Gdzie wszyscy mają nade mną kontrolę nad moją wiarą tak naprawdę. Wszyscy wiedzą lepiej, co to wiara i tak dalej. Wszyscy wiedzą lepiej, jak to ma wyglądać, bo oni wiedzą lepiej, jak te rytuały wszystkie wyglądają. Ja nic nie wiem, ja głupi jestem. Jestem ten parafianin, tak? Jak ten parafianin znaczy głupi dosłownie, tak?
Ciemny lud, tak.
Ciemny lud. Ja jestem ten ciemny lud, parafianin, tak? I wiecie, ja się bałem po prostu jakiejkolwiek innej organizacji. A jak już zobaczyłem teraz, wam powiem, że te inne organizacje zupełnie inaczej działają, tak? Być może jeszcze niektóre tam, te pierwsze odłamy, te schizmy tak zwane, działają w może podobny sposób, ale później, na dzień dzisiejszy ja zupełnie inaczej na to patrzę, tak? W tych protestanckich, ewangelicznych, biblijnych, chrześcijańskich, nie wiem, Żydów mesjanistycznych, którzy się chrześcijanami czasem nie nazywają, tak, to zupełnie inaczej wygląda. Tam każdy wie, że każdy jest odpowiedzialny za swoje zbawienie, każdy sprawuje swoje zbawienie, tak? Więc to już nie o to chodzi, że jest jakaś organizacja, która ci daje, przyłączenie się do organizacji daje ci zbawienie. Nie. To po prostu każdy funkcjonuje, wszyscy wiemy, znaczy każdy, no większość już tak funkcjonuje, po prostu wszyscy wiemy, że każdy dba o swoje zbawienie, sprawuje swoje zbawienie, tak? Każdy jest za to indywidualnie odpowiedzialny, nie daje tego zbawienia przystąpienie do organizacji, organizacje dają tylko jakąś tam strukturę jakby dla reszty świata, żeby reszta świata cokolwiek o nas wiedziała, bo chcą wszyscy wiedzieć, tak? Gdzieś to trzeba się formalnie zapisać.
Są jakieś struktury, tak? No w Polsce to jest, trzeba się tam zarejestrować jako kościół, tak? Mamy takie prawo i tak dalej. Znaczy nie trzeba, można, tak? Jako związek wyznaniowy, żeby móc coś organizować, tak? Na przykład, czy coś wynająć i tak dalej, to musi być jakoś zorganizowane, więc trzeba to zarejestrować jakoś, tak? Ale to już działa na zupełnie innej zasadzie. To już w ogóle nie jest żadna hierarchia, że jest tam coś i tak dalej, nie? Tylko każdy sprawuje swoje zbawienie. Nawet jak jest jakiś biskup nazwany, to ten biskup sprawuje <laughs> swoje zbawienie i ma swoją odpowiedzialność, ma swoje zadania, tak? Ale to nie znaczy, że to jest nieomylny człowiek. Nie jest nieomylny. Nie znaczy, że jest więcej święty, mniej święty i tak dalej. Po prostu ma swoją funkcję, nie?
Mhm.
A powiedz, jak ty to widzisz jeszcze raz? U siebie, tak?
Mhm.
Ze swojej strony. Jak ja to zobaczyłem, ja to mogę to teraz powiedzieć po w zasadzie 8 latach, tak? Mam takie doświadczenie. Wyszłem z tego piekła, tak? Gdzie wszyscy lepiej wiedzieli ode mnie. Dzisiaj wiem, że sam sprawuję swoje zbawienie, tak? <laughs> Po 8 latach, nie? Ale kiedyś trzeba, tak? Chciałbym wam oszczędzić tej drogi, nie? Jak to widzisz, tę organizację tego chrześcijaństwa taką prawdziwą, nie? Jak to widzisz ze swojej strony?
Mhm. Pierwsza rzecz to oczywiście to, co tutaj jest mówione, że Kościół nie zbawia, a Jezus zbawia. To jest hasło dosyć proste, ale niezwykle skuteczne. Kościół nie zbawia, Jezus zbawia. Ja, kochani, 27 lat temu przyjąłem Chrystusa do serca. To nie znaczy, że od razu rzuciłem cały świat i szedłem drogą Boga. Nie, jeszcze wiele lat mi zeszło na tym, żeby po prostu jednoznacznie zapragnąć sprawować swoje zbawienie. Czyli Chrystus zbawił mojego ducha, a ja musiałem zacząć pracować nad uświęceniem duszy. Czyli budowaniem relacji z Bogiem, czytaniem Pisma Świętego, chodzeniem na nabożeństwa, poznawaniem Boga, zmienieniem swoich czynów, swoich dróg. Zeszło na to sporo lat, ale Bóg był ze mną. I w 2007, ostatecznie w siódmym, czyli 14 lat temu, całkowicie zacząłem żyć życiem nowym, zacząłem prowadzić misje chrześcijańskie, przestałem spotykać się z dawnymi kolegami pijakami, przestałem grzeszyć. To nie znaczy, że jestem święty, bo tylko Chrystus mnie uświęcił. Tylko On nigdy nie zgrzeszył. Ale później jak chodziłem na spotkania z pijakami, to tylko po to, żeby im głosić Ewangelię. Czyli mogę powiedzieć, że zacząłem sprawować swoje zbawienie. Zacząłem pracować nad uświęceniem duszy. I chcę inspirować każdego człowieka, że zbawienie jest w Chrystusie. Kościoły są bardzo ważne, te żywe kościoły, żywej wiary, ale one ci nie dadzą zbawienia. One są kanałem przepływu Bożej mocy, ale tylko Chrystus ci daje zbawienie. Musisz mieć tą świadomość. Budować osobistą relację z Nim.
Nie polegać, że jak przynależysz do jakiegoś zboru czy kościoła, to masz już zapewnione niebo. To jest kłamstwo. Tylko osobista, żywa wiara w Jezusa zapewnia ci zbawienie. Nic innego. Żaden kościół nie ma patentu na zbawienie. Natomiast Chrystus jest Zbawicielem.
Liczyłem się takie doświadczenie, że właśnie te zbory, społeczności i tak dalej po prostu nam nie budują, tak? Po prostu zwyczajnie nie budują. Czasem bywają też inne, no czasem są jakieś zatargi i tak dalej, czasem bo rozwalają też, nie? Ale to są ludzie, tak? To są też ludzie, którzy szukają, tak jak ja, szukają tego zbawienia, szukają głębszego objawienia, nie? Szukają tego typu rzeczy, tak? Powiedz mi, ty byłeś kiedyś, zdaje się, w Grodzisku pastorem, dobrze mówię? Dobrze pamiętam? Nie byłeś.
Znaczy ja byłem pastorem w Grodzisku, to akurat byłem na stanowisku ewangelisty.
Aha.
Założyliśmy kiedyś kościół stacjonarny, natomiast niezbyt długo go prowadziliśmy ze względu na to, że moje powołanie to jest być pastorem misyjnym.
Aha.
Czyli nie bycie w jednym kościele, ale usługiwanie przeważnie tam, gdzie Chrystus nie jest znany.
Mhm. Mhm.
Docieranie do miejsc, do grup, do środowisk, gdzie jestem absolutnym pionierem w głoszeniu.
No dobra, słuchajcie, to teraz słuchajcie, możecie go zatrudnić. Jeśli macie takie miejsce, tak, gdzie wiecie, że jest trochę ludzi do wysłuchania, ja na przykład stwierdziłem, że tutaj w Krakowie jest takie miejsce.
<laughs>
Jeśli macie takie miejsce, że wiecie, gdzie jest trochę ludzi do wysłuchania, Kamil jest z Warszawy, tak? Najlepiej blisko Warszawy, ale w innych miejscach też jakoś może się uda dotrzeć. Jeśli jest takie miejsce, macie jakieś wejście do takiego miejsca, choćby na przykład to był szpital albo jakieś inne miejsce, gdzie może to słucha jakiś psychiatra w tym momencie, tak? I wiecie, w więzieniu da się zrobić takie spotkanie ewangelizacyjne, tak? Po prostu. A może takie same spotkanie się da zrobić choćby w szpitalu, tak?
Wiele, wiele razy w więzieniu usługiwałem.
Wiem, że na przykład w szpitalu się dowiedziałem, że na przykład w szpitalu Babińskiego, gdzie ja jestem, pracuje jedna wierząca osoba, tylko się ukrywa, tak? Jedna, <laughs> tak, ale nie jest w stanie powiedzieć tego, bo w tym szpitalu no wszyscy nie wierzą tak troszkę, ale wiem, że na przykład, więc jeśli słucha tego też jakiś psychiatra, bo wiem, że na tym kanale też są i takie osoby się trochę słuchają, tak po cichu, już się przyznali się niektórzy, tak? Więc jeśli słucha, jeśli macie jakiś dostęp do jakiegoś miejsca, jakiejś organizacji, też się odezwijcie do Kamila, albo Kamil, albo masz też grupę tam ludzi. Naprawdę słuchajcie, nawet w waszym mieście, jeśli czujecie, że jest kiepsko, tak, że nie ma kościoła, nie ma nic tak naprawdę, tak, z takich wierzących ludzi, tak, czy w miejscu, gdzie mieszkacie, organizowaliście takie rzeczy już, tak?
W wielu miejscach, na wiele sposobów. Jest trudno wymienić, gdzie usługiwałem, bo jest tak wiele tych miejsc, że musiałbym długo to wymieniać.
No dobra, to taka, że tak powiem, ciężko powiedzieć, że reklama. <laughs> To jest Kamila praca tak naprawdę, Kamila sprawowanie zbawienia, tak?
<laughs>
On w ten sposób sprawuje swoje zbawienie. Tak sprawuje zbawienie, tak?
Każdego dnia żyję z Chrystusem, wielbię Go, czytam Biblię, dziękuję Mu za wszystko, doświadczam Go, gdy głoszę, doświadczam w życiu.
Bo ja na przykład, ja mówię, ja widziałem w szpitalu coś takiego, że wszedł ksiądz na chwilę, tak? I on na szybko tak, już, dosłownie tak to wyglądało, nic nie parodiuję, tak? No i na szybko wyciągnął taką pojemniczek, tak? I wyciąga opłatki, tak? I daje ludziom, tak? I tak dalej. Taką szybką spowiedź zrobił, to można podobno w szpitalu zrobić na szybko, taką zbiorową spowiedź, ksiądz może, nie? I na szybko daje komunię i tak dalej. Czy w ogóle, no wedle Biblii to ma coś wspólnego z Jezusem tutaj i tak dalej. Czy to jest sprawowanie zbawienia tutaj? Czym to się różni od tego, co ty robisz?
Usługa prawdziwa, biblijna nie polega na jakichś obrzędach, ale polega na tym, że z głębi serca głosi się Ewangelię, która dociera do głębi serca słuchacza.
A i teraz tak a propos tego poprzedniego nagrania, zauważcie, że ten ksiądz nie był ochrzczony w wodzie, tak? Po prostu ten ksiądz wykrzesał wiarę z chrztu w dzieciństwie, tak? W tym momencie to jest coś już dziwnego w tym. A tak przy okazji mi się przypomniało, to jest takie już dziwne, nie? Ale czy może być moc w takim opłatku?
Moc jest przede wszystkim w prawdzie, a Jezus jest prawdą. Cokolwiek my robimy, robimy to z głębi serca i wkładamy całe serce w te usługi. Tylko głębina przyzywa głębinę. Żadne powierzchowne czynności rutynowe nic nie zmienią. Dlaczego tak mówię? Bo tak mówi Pismo Święte. Ja jestem, kochani, biblistą. Ja nie wymyślam tego, co głoszę, ale całkowicie opieram się na świętej nauce Biblii. Jestem gotowy z każdym duchownym siąść przy stoliku, położyć Biblię i zacząć rozmawiać o sprawach duchowych. I ponieważ ja jestem biblistą, będę zawsze mówił tylko to, co tu jest napisane. Więc głębina przyzywa głębinę. Żadne rutynowe czynności nie zmienią twojego życia, ale żywy Chrystus, który zmartwychwstał, zmienia.
Czyli rutynowe, jakieś takie rytualne nie zmieniają życia.
Nie zmieniają absolutnie.
Tylko usypiają. No dobra. Ja to przynajmniej tak ze swojego życia widzę, że to usypiało po prostu, bo u mnie w rodzinie nikt się, że tak powiem, nie budził. Po prostu mamy zapewnione wszystko, bo przychodzimy raz w tygodniu i wszystko nam zapewniają i już wszystko lepiej wiedzą od nas, tak? A to się tak mówię, jeszcze pamiętam, ja kiedyś otwierałem Biblię i ja tak stwierdziłem, no to otwieram, wszyscy już to przeczytali, ja nic nowego się z tego nie dowiem, to po co ja to czytam? No nic nowego się z tego nie dowiem, nic nowego nie odkryję, wszystko już odkryli, a wiecie, ile ja nowych rzeczy odkryłem?
Po prostu ostatnio wczoraj Kamilowi tłumaczyłem, po co Jezus się spotkał z Eliaszem i Mojżeszem, tak? Tłumaczyłem ci wczoraj. Słyszałeś to od kogokolwiek, żeby ktoś to tak ci wytłumaczył?
No słuchaj, ty masz bardzo głębokie objawienia, różne oryginalne, więc...
Znaczy, ale taka głupia sprawa, no proste spotkanie, tak? Proste spotkanie, a to spotkanie ma naprawdę ogrom, ogrom znaczenia dla mnie. Dla mnie to jest jedna z piękniejszych scen z Biblii, bo Mojżesz ustanowił prawo, tak? A Eliasz się dostał do nieba poza prawem, nie?
Poza prawem, tak.
I to jest przepiękne spotkanie z Jezusem, który był wypełnieniem prawa. Trzy osoby związane z prawem, tak?
Alleluja.
Mamy osobę, która ustanowiła prawo, osobę, która dostała się, że tak powiem, do nieba bez ustanowienia prawa. Eliasz został porwany do nieba przez Rydwan, tak? I Jezusa, który wypełnił całe prawo.
Mhm.
Po prostu przepiękne spotkanie trzech postaci, tak? Ale to mówię, nigdzie takiego opisu nie spotkałem, nikt tego nie rozumiał, tego spotkania. Bo oni tam nie rozmawiają o czymś, a Jezus też powiedział przy tym spotkaniu coś dziwnego. Nie mówcie tego nikomu, dopóki to się nie wypełni, dopóki nie mówcie o tym nikomu, nie?
Mhm.
I wiecie, i czytam to i myślę, ja to rozumiem, tak? Nigdzie nie zrozumiałem tego. I wiecie, a byłem przekonany, że otworzę to i nigdy nic nowego nie wniosę do niczego, tak?
Mhm.
A to taka prosta sprawa i jednak jestem w stanie nawet coś wnieść, więc wy macie też moim zdaniem sposobność głębokiego jakiegoś objawienia. Wiele z was szuka prawdy wszędzie, gdzie się tylko da, tak? I myślicie, że to jest czasami książka już, tutaj wszystko jest znaleziono, to jest jakaś religia schowana za czymś, a nie, nieprawda. Tutaj jest też napisane, że Paweł pisał, zdaje się, w liście do Koryntian tej miłości, że teraz moje poznanie jest cząstkowe, więc jego poznanie było cząstkowe.
Mhm.
Tak naprawdę czytając to, możecie mieć większe poznanie niż Piotr w pewnym czasie. Możecie mieć większe, jeszcze więcej, skoro miał cząstkowe, my też mamy po 2000 latach cząstkowe, może już troszkę więcej tej cząstki zjedliśmy, tak? Ale jeśli otworzycie to, to możecie coś nowego wnieść do tego poznania Boga prawdziwego. Po prostu.
Duch Święty wprowadza we wszelką prawdę.
No.
Więc gdy dajemy Mu szansę, czytając Biblię z wiarą, naprawdę On objawia rzeczy z nieba. Niebo jest tak potężne i przekraczające wszystko, co zna ludzkość, że naprawdę przez głębokie wprowadzenie Ducha Świętego wchodzimy do tego miejsca. Duch Święty nas wprowadza do nieba. To nie jest tak, że umrzesz i nagle otwierasz oczy, jesteś w niebie. Kochani, to wszystko się dzieje za pośrednictwem osoby Boga. Tylko w Nim jest życie, w Nim istniejemy, w Nim się poruszamy, w Nim żyjemy. To jest coś, co jest wyższe niż ludzki rozum. Przez Niego wchodzimy do raju, Bożego raju. Dlatego tak ważne jest, żeby poznawać Boga. Życie wieczne to poznanie Boga i Jezusa Chrystusa.
To jest życie wieczne, czyli bardzo głębokie w ponadnaturalny sposób wejście w objawienia Ducha Świętego.
Ok. No dobra, słuchajcie, musimy kończyć, bo jest 22, cisza nocna, więc żegnam się jeszcze. Kamil, powiedz coś od serca do ludzi, nie wiem, czy pomóc, czy cokolwiek. Kończymy. Jak chcecie usłyszeć Kamila, to na profil Facebooka wejdźcie, tak? Może jeszcze kiedyś pojawi się Kamila, bo ja do Warszawy muszę wejść, albo Kamil przyjedzie, ale nie na tym kanale, tak? Tylko po prostu, no, jeśli ma coś do powiedzenia, to powiedz i kończymy.
Biblia mówi, kochani, Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. Rozkochajmy nasze serca w Jezusie Chrystusie. To jest jedyna osoba, którą naprawdę warto kochać. Warto kochać wszystkich, ale tylko Jezus nigdy cię nie zdradzi, nie oszuka. On jest z tobą wszędzie, On wie, kiedy ty siadasz i kiedy wstajesz. Zna wszystkie twoje myśli, które są w głowie. On cię kocha bardziej niż swoje własne życie. Więc, kochani, Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim.
Amen. <laughs> Amen to znaczy potwierdzam, niech tak się stanie.
Amen. Niech tak się stanie.
Dobra.